Czy kiedykolwiek włożyłam całe swoje serce w coś, co dla kogoś bliskiego oznaczało absolutnie nic? Dzisiaj opowiem wam historię, która wstrząsnęła fundamentami mojej rodziny i nauczyła mnie jednej z najtrudniejszych lekcji w życiu. Nazywam się Krystyna i to, co wydarzyło się między mną a moją córką Magdaleną, długo będzie mi się śniło po nocach. Kiedy dowiedziałam się, że zostanę babcią, moje serce eksplodowało ze szczęścia. Przez całe miesiące szyłam, haftowałam i przygotowywałam każdy detal wyprawki dla mojego pierwszego wnuka. Każdy ścieg był wypełniony miłością, każda kołderka miała swoją historię, każda szydełkowana bucik nosiła w sobie tradycję naszej rodziny. Nigdy nie przyszło mi do głowy, że te godziny spędzone przy maszynie do szycia, te wieczory z drutami w dłoniach, te wyprawy do sklepów z materiałami mogą się zakończyć w taki sposób. Gdy zobaczyłam, co Magdalena zrobiła z moją wyprawką, poczułam, jakby ktoś wyrwał mi serce z piersi. Ta historia to nie tylko opowieść o konflikcie między matką a córką, to opowieść o tym, jak różnie postrzegamy wartość rzeczy, jak zmieniają się czasy i co naprawdę się liczy, gdy na świat przychodzi nowe życie. To historia o bólu, dumie, złamanych sercach, ale też o nieoczekiwanym zakończeniu, którego nikt z nas nie przewidział. Zostańcie ze mną, bo to, co wydarzyło się dalej, zaskoczy nawet was. Pamiętam dokładnie ten poranek, kiedy Magdalena zadzwoniła do mnie z wiadomością, która zmieniła wszystko. Jej głos drżał z emocji, a ja od razu wiedziałam, że coś wyjątkowego się stało. Będę babcią. Te trzy słowa rozbrzmiewały w mojej głowie przez cały dzień jak najpiękniejsza melodia. Moja jedyna córka, moja Magda, będzie mamą. Natychmiast zaczęłam planować. Wiedziałam, że muszę przygotować wyprawkę, tak jak moja mama przygotowała dla mnie, a jej mama dla niej. To była tradycja w naszej rodzinie Kowalskich, coś świętego, coś, co łączyło pokolenia. Następnego dnia pojechałam na strych i wydobyłam stamtąd stary kufer mojej babci Heleny. W środku znajdowały się skarby, które przetrwały lata. Delikatne chrzestne beciki z ręcznym haftem, lniane pieluchy, które służyły już trzem pokoleniom, srebrna łyżeczka z grawerowaną datą narodzin mojej prababci. Płakałam, dotykając tych rzeczy, czując połączenie z kobietami z mojej rodziny, które już nie żyły, ale których miłość wciąż była obecna w każdym włóknie tych tkanin. Postanowiłam, że stworzę coś równie pięknego. Kupiłam najlepsze bawełniane materiały w kolorze ecru, Lekkie jak chmurka welurowe tkaniny, delikatne koronki. Przez następne miesiące mój mały dom przekształcił się w prawdziwą pracownię. Uszyłam dwanaście body, sześć śpioszków, trzy kocyki różnej grubości. Każdy element ozdobiłam ręcznym haftem, inicjałami, które będą należeć do mojego wnuka. Wydziergałam małe buciki, czapeczki, sweterki w klasycznym kremowym kolorze, który pasował zarówno do chłopca, jak i do dziewczynki, bo Magdalena nie chciała znać płci dziecka. Moje przyjaciółki z koła hafciarskiego podziwiały moją pracę. Pani Zofia powiedziała, że takich rzeczy już się nie robi, że to prawdziwa sztuka. Czułam dumę, ale przede wszystkim czułam miłość. Każdy wieczór spędzamy przy lampie, wprawiając igłę w materiał, wyobrażając sobie małe ciałko mojego wnuka owinięte w te tkaniny. Czasami mój mąż Antoni wchodził do pokoju i kręcił głową z uśmiechem, mówiąc, że przesadzam, że sklepy są pełne gotowych rzeczy. Ale ja wiedziałam swoje. To nie chodziło o gotowe rzeczy ze sklepu. Chodziło o przekazanie czegoś więcej niż materiał i nitki. Minęło sześć miesięcy i wyprawka była gotowa. Spakowałam wszystko w dużą wiklinową koszulę, którą sama wyłożyłam białym muślinem. Ułożyłam każdą rzecz z pietyzmem. Dodałam koperty z lnianymi pieluchami, które jeszcze wykrochmaliłam na tradycyjny sposób. Butelki szklane, które można było gotować i używać przez lata, nie jak te plastikowe z B P A. Dołożyłam także stare rodzinne pamiątki z kufra babci Heleny. Kiedy pojechałam do Magdaleny, byłam pełna ekscytacji. Mieszkała w nowym apartamentowcu w centrum Warszawy, w nowoczesnym mieszkaniu, które urządziła z pomocą projektantki wnętrz. Wszystko tam było minimalistyczne, białe, sterylne niemal. Zupełnie inne niż mój dom, pełen kolorów, wspomnień i rodzinnych pamiątek. Magdalena przyjęła mnie chłodno. Była w siódmym miesiącu ciąży, jej brzuch był już spory, ale ona wyglądała jak modelka z magazynu w obcisłej szarej sukience i idealnym makijażu. Jej mąż Tomasz był w pracy, więc zostałyśmy same. Wniosłam ciężką koszulę do środka, dysząc lekko, bo schody były strome. Magdalena spojrzała na koszulę z nieodgadnionym wyrazem twarzy. Rozpakowałam wszystko z dumą, rozkładając każdą rzecz na jej białej skórzanej sofie. Opowiadałam o każdym elemencie, o tym, ile czasu zajęło mi uszycie tego wszystkiego, o historii Becika Chrzestnego, o tym, że te pieluchy były używane przez moją babcię, moją mamę i mnie. Myślałam, że będzie wzruszona. Myślałam, że zrozumie.
Ale jej twarz pozostawała kamienna. Po kilku minutach przerwała mi w pół słowa. Mamo, dziękuję za wysiłek, ale my już wszystko kupiliśmy. Zamarłam. Co kupiłaś? Zapytała mnie pewnie. Magdalena westchnęła i poprowadziła mnie do pokoju dziecięcego. To, co zobaczyłam, było jak z innego świata. Designerskie łóżeczko za kilka tysięcy złotych, komoda z certyfikowanego drewna, ubranka od znanych marek rozwieszone w szafie według kolorów. Wszystko było idealne, drogie, nowoczesne, ale było też puste. Nie było w tym duszy, historii, miłości. To wszystko organiczne, certyfikowane, bezpieczne dla dziecka, mówiła Magdalena, pokazując mi metki. A te twoje rzeczy, mamo, one są stare, pewnie mają bakterie, a te pieluchy z materiału to przeżytek. Teraz są jednorazowe, wygodniejsze. Czułam, jak coś pęka w moim sercu. Wróciłam do domu zdruzgotana. Antoni próbował mnie pocieszyć, mówiąc, że młode pokolenie ma swoje pomysły, że musimy to uszanować. Ale ja nie potrafiłam. Następnego dnia zadzwoniłam do Magdaleny, żeby zapytać, czy może jednak część tych rzeczy zachowa, może ten becik chrzestny, może te buciki, które robiłam całe tygodnie. Nie odebrała telefonu. Zadzwoniłam ponownie po południu. Znowu cisza. Wieczorem postanowiłam pojechać do niej. Może mogłyśmy porozmawiać, może źle zrozumiałam jej reakcję. Gdy dojechałam pod jej blok, zobaczyłam coś, co zabiło we mnie resztki nadziei. Przy kontenerach na śmieci stała moja wiklinowa koszyk. Była otwarta, a w środku leżały wszystkie rzeczy, które przygotowałam. Kocyki były pogięte, buciki wrzucone luzem, a becik chrzestny babci Heleny leżał na wierzchu, brudny od śmieci, które ktoś na niego narzucił. Upadłam na kolana przy tym kontenerze. Nie obchodziło mnie, kto patrzy, nie obchodziło mnie nic. Zaczęłam wyciągać rzeczy, przytulać je do piersi, płakać jak dziecko. Jak mogła, jak mogła to zrobić? Te słowa powtarzały się w mojej głowie jak mantra. Zapakowałam wszystko z powrotem do koszuli i załadowałam do samochodu. Pojechałam do domu w całkowitym szoku. Antoni zobaczył moją twarz i natychmiast wiedział, że coś strasznego się stało. Kiedy mu powiedziałam, jego łagodna twarz stwardniała. Nawet on, który zawsze bronił Magdaleny, który zawsze mówił, że jest nowoczesna i musimy to zaakceptować, tym razem milczał. Następnego dnia Magdalena zadzwoniła, jakby nic się nie stało. Dzwoniła, żeby zapytać, czy możemy pożyczyć jej pieniądze na nową pralkę dla dziecka, specjalną, która pierze w wysokiej temperaturze i ma funkcję usuwania alergenów. Nie mogłam Uwierzyć. Zapytałam ją wprost, dlaczego wyrzuciła wyprawkę. Nastała długa cisza. Potem usłyszałam westchnienie pełne irytacji. Mamo, ja ci mówiłam, że to nam niepotrzebne. To wszystko tandeta, stare rzeczy, które nie spełniają obecnych norm bezpieczeństwa. Moje dziecko zasługuje na to, co najlepsze, nie na stare szmaty. Te słowa zabolały bardziej niż wszystko inne. Stare szmaty. Tak nazwała miesięcy mojej pracy, tak nazwała tradycję naszej rodziny, tak nazwała miłość, którą włożyłam w każdy ściek. Powiedziałam jej, że nie pożyczę pieniędzy. Powiedziałam jej, że jeśli nie ceni tego, co robię dla niej, to może nie powinnam w ogóle się angażować. Rozłączyłam się. Następne tygodnie były trudne. Magdalena nie dzwoniła, ja nie dzwoniłam do niej. Antoni próbował być mediatorem, ale żadna z nas nie chciała ustąpić. Ja czułam się zraniona do głębi. Ona uważała, że przesadzam. Moje przyjaciółki z koła hafciarskiego były oburzone, gdy im opowiedziałam całą historię. Pani Zofia powiedziała, że powinnam wybaczyć, bo to moja córka i wkrótce urodzi, że hormony mogły wpłynąć na jej zachowanie. Ale ja nie potrafiłam. W moim sercu była tylko pustka i ból. Minął miesiąc. Pewnego wieczoru, było to około jedenastej w nocy, telefon zadzwonił. To był Tomasz, mąż Magdaleny. Jego głos był spanikowany. Magda ma skurcze, jedziemy do szpitala, to może być poród, krzyczał przez telefon. Mimo wszystko, co się stało, mimo bólu, który czułam, natychmiast się ubrałam. Antoni prowadził samochód, a ja siedziałam jak sparaliżowana. Byłam wściekła na moją córkę, ale to wciąż była moja córka i moja wnuczka właśnie przychodziło na świat. W szpitalu czekaliśmy godzinami. Tomasz chodził nerwowo tam i z powrotem. Ja siedziałam sztywna na plastikowym krześle. Antoni trzymał moją rękę. W końcu pielęgniarka wyszła z sali porodowej. To chłopiec, powiedziała z uśmiechem, zdrowy chłopczyk. Ale jest problem. Pani córka traci dużo krwi. Jesteśmy z nią na sali, walczymy. Musiałam się złapać za ścianę, żeby nie upaść. Pomyślałam o wszystkich tych złych rzeczach, które czułam, o gniewie, o urażonej dumie. I nagle nic z tego nie miało znaczenia. Chciałam tylko, żeby moja córka żyła. Modliłam się po raz pierwszy od lat. Błagałam Boga, żeby jej oszczędził. Obiecywałam, że wybaczę wszystko, że zapomnę o wyprawce, o śmieciach, o wszystkim. Po dwóch godzinach, które wydawały się wiecznością, lekarz wyszedł. Pani córka jest stabilna. Wszystko będzie dobrze. Potrzebowała transfuzji, ale już jest poza niebezpieczeństwem. Płakaliśmy wszyscy, nawet Antoni, który rzadko okazywał emocje.
Mogłam w końcu zobaczyć wnuka. Pielęgniarka przyniosła małe zawiniątko. W środku był najmniejszy, najpiękniejszy chłopczyk, jakiego widziałam. Miał ciemne włoski, małą, pomarszczoną buzię i gdy otworzyłam kocyk, zobaczyłam, że był owinięty w szpitalne pieluszki i szpitalny kocyk, standardowe, białe, bezosobowe. Gdy Magdalena obudziła się po operacji, pierwsze co zrobiła, to zapłakała. Nie z bólu, nie z wyczerpania, ale ze skruchy. Mamo, tak mi przykro, szeptała, ściskając moją rękę. Byłam okropna, była niewdzięczna. Prawie umarłam, nie mówiąc ci, jak bardzo cię kocham, jak bardzo żałuję. Siedziałam przy jej łóżku i płakałam razem z nią. Nie miało już znaczenia, co się stało. Liczyło się, że była bezpieczna, że mój wnuk był zdrowy. Ale to, co wydarzyło się potem, było najbardziej zaskakujące. Kilka dni po porodzie, gdy Magdalena wróciła do domu, zadzwoniła do mnie z płaczem. Wszystkie te drogie rzeczy, które kupiła, nie działały. Designerskie łóżeczko było niewygodne i dziecko nie mogło w nim spać. Te organiczne body drażniły skórę małego i wyszła mu wysypka, a cała ta nowoczesna elektronika była zbyt głośna i nerwowa. Mały Jakub płakał bez przerwy. Przyjechałam z tą koszyką, z wyprawką, którą wcześniej wyrzuciła. Wszystko uprałam, wyprasowałam, naprawiłam. Owinęłam Jakuba w miękki kocyk, który uszyłam, włożyłam na niego body z naturalnej bawełny i cud się stał. Mały zasnął spokojnie po raz pierwszy od dni. Magdalena patrzyła na to ze łzami w oczach. Masz rację, mamo, te rzeczy są inne. One mają w sobie coś, czego nie można kupić. Siedziałyśmy razem tej nocy, ja trzymałam Jakuba, a Magdalena położyła głowę na moim ramieniu. Opowiedziałam jej historię z mojego dzieciństwa, o jej babci Helenie, której nigdy nie poznała, o tradycjach naszej rodziny. Po raz pierwszy od lat naprawdę rozmawiałyśmy, nie o powierzchownych rzeczach, ale o tym, co się liczy. Ona przyznała, że poszła w stronę perfekcji, że chciała być idealną matką z idealnym domem i idealnymi rzeczami, bo bała się, że nie da rady. A ja przyznałam, że byłam zbyt przywiązana do przeszłości, że nie słuchałam jej potrzeb. Obie przeprosiłyśmy, obie wybaczyłyśmy. W następnych tygodniach nasza relacja się odmieniła. Magdalena zaczęła mnie prosić o rady, a ja nauczyłam się słuchać bez oceniania. Mały Jakub miał teraz dwie wyprawki, tę moją ręcznie robioną do spania i uspokajania i tę nowoczesną do wyjść. I było idealnie. Czasami najlepsze rozwiązania nie są czarno-białe, tylko gdzieś pośrodku, gdzie spotyka się tradycja z nowoczesnością, gdzie stare pokolenie uczy młodego, a młode czy stare. Becik chrzestny babci Heleny został użyty na chrzcinach Jakuba i każdy gość mówił, że nigdy nie widział czegoś równie pięknego.
Dzisiaj, gdy patrzę na małego Jakuba, który ma już kilka miesięcy, widzę, jak w jego pokoju wiszą zarówno moje ręcznie szyte buciki, jak i nowoczesne sneakersy z certyfikowanego materiału. I to jest piękne. Ta historia nauczyła mnie czegoś bardzo ważnego, że konflikty między pokoleniami zawsze będą istnieć, bo świat się zmienia, wartości się przesuwają, priorytety są inne. Ale miłość, ta prawdziwa miłość rodzinna, jest silniejsza niż jakakolwiek różnica zdań. Gdybym mogła cofnąć czas, zrobiłabym niektóre rzeczy inaczej. Może bym zapytała Magdalenę, czego potrzebuje, zanim zaczęłam szyć. Może bym posłuchała jej wizji bycia matką, zamiast narzucać swoją. Ale z drugiej strony, ta cała sytuacja była potrzebna, żebyśmy obie zrozumiały, co się liczy. Dla wszystkich matek i córek, które mnie słuchają, chcę powiedzieć jedno. Rozmawiajcie ze sobą. Nie zakładajcie, że wiecie, co druga osoba myśli czy czuje. Nie trzymajcie urazy, bo życie jest kruche i nigdy nie wiemy, co się stanie. Gdyby Magdalena zmarła podczas porodu, ostatnią rzeczą między nami byłaby kłótnia o wyprawkę. Nie mogłabym z tym żyć. Dziękuję wam, że wysłuchaliście mojej historii. Mam nadzieję, że was poruszyła, że może kogoś skłoniła do refleksji, a może nawet do podjęcia telefonu i wybaczyć komuś bliskie. Jeśli ta historia was dotknęła, proszę kliknijcie przycisk subskrypcji i polubienia, bo planuję podzielić się więcej prawdziwymi opowieściami o rodzinnych relacjach, konfliktach, pojednania i miłości. Napiszcie w komentarzach, czy wy też doświadczyliście konfliktu międzypokoleniowego w waszych rodzinach. Jak to rozwiązaliście? Co was to nauczyło? Chcę stworzyć społeczność, gdzie możemy się wzajemnie wspierać i uczyć. I pamiętajcie, najważniejsze w tysiąc dziewięćset życiu nie są rzeczy, nie są pieniądze ani materialne dobra. Najważniejsza jest rodzina, miłość i czas, który spędzamy razem. Wszystko inne można zastąpić, ale bliskich, którzy nas kochają, nigdy. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się ciepło i kochajcie swoich bliskich każdego dnia, jakby to był ostatni. Cześć.